Witamy serdecznie na konferencji prasowej, bardziej krótkim briefingu po sesji Rady. Dzisiaj udało się w końcu przyjąć budżet obywatelski. To jest jeden temat. W kwestii tutaj nastąpiły zmiany, które podyktowane były też pewnymi sugestiami na sesji, znaczy na komisjach. On został już bardzo dobrze przepracowany, był też czas na pewne konsultacje. No, będzie to taki eksperymentalny budżet obywatelski. Stąd wydaje mi się, że też Rada Miejska głosem rozsądku tutaj przegłosowała ten budżet obywatelski na poziomie 700 tysięcy złotych. To jest jeden temat, a drugi temat to ta karta 60+. Tutaj chcielibyśmy też powiedzieć, że to jest jakby taka kontynuacja tutaj realizowania polityki przez polityki tutaj przez radnych, czy przez Klub Prawa i Sprawiedliwości, który ma na celu ma nazwę Przyjazny Mielec. I tutaj ten akurat w tym aspekcie to jest Przyjazny Mielec dla osób starszych. Tutaj zrobiliśmy ukłon w postaci wprowadzenia wniosku dotyczącego, znaczy wprowadzenia uchwały, która obniżyła opłaty za, znaczy obniżyła, zlikwidowała opłaty dla osób, dla 70-latków za przejazdy MKS-ami. To jest pierwszy obszar. Drugi obszar w tym momencie to jest ta karta 60+. No i niebawem liczymy, że również obniżenie cen śmieci, które już będzie dotyczył każdego budżetu, nie tylko obywatelskiego, który cieszy się ogromną medialnością, ale tu będziemy dbać o budżety wszystkich obywateli. I tak jak powiedziałem, 1 lipca ruszyły bezpłatne przejazdy. No zobaczymy, jak to będzie wyglądać w niedalekiej przyszłości, jakim będzie się to cieszyć popularnością. Liczymy, że no, bo Mielec jakby nie patrzył i każdy jest świadomy tego, że Mielec naprawdę się rozwinął. Wiele rzeczy już ma Mielec w stosunku do innych miast, co jest wynikiem tego dużego boomu gospodarczego. My stwierdziliśmy, że już na siłę po prostu nie ma co, nawet mało miejsca już jest w Mielcu, żeby <laughs> inwestować, więc poszliśmy w kierunku po prostu ułatwiania, sprawiania, by życie w Mielcu było tańsze i lżejsze. No to tak woli wprowadzenia.
Ja mogę powiedzieć tak, że jakby nasza determinacja w realizacji planu, naszych założeń, które obiecywaliśmy przed wyborami, że pewne działania będziemy podejmować i plan, który żeśmy sobie zarysowali, wchodzi w życie. To nas cieszy. Przede wszystkim nas cieszą te uchwały, które dotyczą właśnie seniorów. Mieliśmy to w planie, tak jak tutaj kolega powiedział, obniżenie wieku do 70 lat i darmowe przejazdy. Nasza inicjatywa, cieszymy się, że ona właśnie wpływa z dniem 1 lipca. Jak wiem nieoficjalnie, że Cieszy się bardzo dużym zainteresowaniem. Bardzo dużo osób zgłasza się do MKS-u po te karty. Kolejna uchwała, która daje naprawdę takie wymierne korzyści, ulgi dla seniorów, to jest właśnie karta 60+, do której chcielibyśmy zachęcić przede wszystkim wszystkie firmy, instytucje z rejonu Mielca, zakłady optyczne, fryzjerskie, apteki, nasze instytucje jak Samorządowe Centrum Kultury, MOSiR, wszystkie instytucje, które przystąpią do tego programu, dadzą naprawdę takie korzyści, przede wszystkim finansowe dla osób po 60 roku życia, darmowe przejazdy biletów to samo. Jednym słowem można powiedzieć tak, że to są takie nasze działania, które faktycznie wpływają na to, że naszym seniorom, którym tak wiele zawdzięczamy, miasto im zawdzięcza, faktycznie skorzystają z tego i będą to naprawdę efekty takie finansowe dla nich i cieszymy się, że zostało to przyjęte przez Radę, no i jest to naszym takim, że tak powiem, oczkiem, że mogliśmy faktycznie wpłynąć na losy, na to, że tym seniorom będzie się żyło w Mielcu dużo lepiej. Tak jak tutaj kolega powiedział, uchwała dotycząca odpadów komunalnych to będzie kolejny etap, w którym faktycznie Mielczanie powinni odczuć korzyści i ulgi z tego płynące.
Można jeszcze? Chcielibyśmy, aby mieszkańcy naszego miasta rzeczywiście odczuli tutaj pozytywną zmianę. Być może ten, jak to nazwał dzisiaj przewodniczący Rady Miejskiej, maraton i maraton półroczny był efektem tego, że pewien powiew świeżości wśród radnych, prawda, nastąpił. I tak jak tutaj przedmówcy moi koledzy wspomnieli, karta 60+, zniżki dla 70-latków, uchwała obniżająca koszty śmieciowe. Mamy także w projekcie kilka następujących. Przyjrzymy się funduszom, przyjrzymy się finansom budżetu, gdzie możemy jeszcze wykorzystać środki, które naprawdę pozwolą mieszkańcom na odczucie tego powiewu zmiany, prawda, tej pozytywnej zmiany.